Wdzięczna gówniaro ty! Nie! Ani chwili tego dłużej nie wytrzymam! Nie! Dosyć tego! Przesadziła ta dziewczyna! Ja tutaj rządzę! To moje pieniądze! Jesteś głucha! Nie chcesz słuchać! To idź precz! Precz! A jak będziesz razem z matką się opierać, ja mam okno, co dałem, to zabieram! Wszystko jest moje! Zabiorę te stroje! Te portki, sukienki, szmatki, panienki! Won! Pracowałem na nie, by mogły godnie żyć. Brały wszystko. Dla mnie nie chciały zrobić nic. Po co? No po co i dla kogo? Noszę pragnienie to, żeby wzorem był nasz dom. Całe noce myślę, jak za mąż wydać ją. Wszędzie patrzę, który najlepszy byłby mąż. Dla niej całe życie poświęcam się. Tyle pracy w noc i w dzień. Nie! Ani chwili tego dłużej nie wytrzymam. Nie! Dosyć tego, przesadziła ta dziewczyna. Zwodzi każdego i jeszcze do tego takie słabo, niech was diabeł urwę ma. Precz, a jak będziesz się opierać niby płocho, ja osobiście do ołtarza cię zawlokę, tam go poślubisz, a jeśli odmówisz, to żebraj głodu, umieraj w rynsztoku, o tak, a jak będziesz się opierać głupia kozo, ja potrafię jeszcze lepiej ci przyłożyć, sznurem zawiążę i rzucę przed ołtarz, do czwartek, do czwartek, trzyma, szmatwa, jak król!